Jak zrobić wyjątkowe pergole w ogrodzie? Właśnie tak. Jeżeli możemy sobie wymarzyć idealną przestrzeń, to moim zdaniem byłoby to właśnie taka przestrzeń, czyli dwa moduły pergoli slide obudowane w pełni szybami przesuwnymi bezramowymi 10 mm. Tutaj akurat nigdzie nie mamy uszczelek, a tak aby ten widok był jak najlżejszy. Mamy tak, strefę do relaksu, tam mamy przestrzeń leżakową, gdzie jeżeli jest słońce, akurat tak ułożyliśmy całość konstrukcji, żeby to słońce, które pada nam z góry, z nad pergoli, akurat padało nam w ten sposób, aby pergola nam nie dawała cienia na przestrzeń do opalania się. Idealny tak samo kąt do oglądania swojego pięknego domu. A propos, jeżeli mowa o pięknym domu, również część drewnianej elewacji została również wkomponowana do części pergoli, ponieważ w tej części będzie stało jacuzzi, co jest tutaj ważnym detalem dla nas, przynajmniej jako wykonawcy, i również coś, na co zwracamy uwagę bardzo, a inwestorzy często nie mają świadomości, to drobne detale, na przykład szyna, która jest licowana na zero z tarasem. Tutaj oczywiście jest jeszcze dużo piachu i to wszystko będzie jeszcze uprzątnięte wraz z tym, jak ta kostka się ułoży. Natomiast te wszystkie drobne detale powodują to, że macie przejście płaską stopą, jak my to nazywamy, i nie macie progu, o który się ktoś potyka, dookoła pergoli to samo.